Ciąża to wyjątkowy czas w życiu kobiety. To nie tylko czas oczekiwania na narodziny dziecka, ale także duchowa podróż, która uczy cierpliwości, miłości i zaufania. Ten czas nazywamy błogosławionym, bo to właśnie Bóg obdarza kobietę przywilejem współtworzenia życia. Jak w tym szczególnym momencie wspierać kobietę i w jaki sposób przykład Maryi może służyć inspiracją i pomocą dla przyszłych mam? Między innymi o tym porozmawiamy w dzisiejszym Ewangeliarzu Litewskim. Krystyna Juckiewicz, zapraszam.
W górze tyle gwiazd, w dole tyle miast. Gwiazdy miastom dają znać, że dzieci muszą spać. Więc śpi. Nazywam się Katarzyna Parszuta i jesteśmy w Dużych Kabiszkach. Od najmniejszych lat bardzo lubiłam spędzać czas z dziećmi i chyba dla mnie to było takie naturalne, że jak będę starsza, to na pewno będę miała dzieci. Tyle, że może nie planowałam ich aż tyle. <laughs> Chcia-, zawsze marzyłam o takiej dwójce, no ale mam takie błogosławieństwo, że mam teraz aż całe trzy. Urodzić dziecko zajmuje naprawdę względnie nie, niedużo czasu, a wychować dziecko i wychować tak powiedzmy na dobrego człowieka naprawdę pod-, wymaga dużo i mądrości, i współpracy przede wszystkim rodziców. Tak naprawdę chyba kobieta w żadnym innym okresie w życiu tak nie wgłębia się w to, jak się czuje i jak idealnie jest stworzony organizm ludzki, bo to, co się dzieje, z, od tych najmniejszych komórek do wykarmiania nowego życia, żadne technologie tego nie potrafią. Żadne technologie tego nie potrafią i tu się właśnie odczuwa to cudo natury, którego nie da się stworzyć w inny sposób. Czujesz odpowiedzialność za siebie, za to dziecko. No i w końcu musisz znaleźć też czas, żeby o siebie dbać, żeby też potem dbać o, o, to, o to maleństwo.
Mam taką naturę, że nawet w ciąży do szóstego miesiąca tańczyłam na scenie na obcasach, <laughs> więc to nie jest w moim stylu, żeby spokojnie siedzieć, chociaż przyznam, że druga ciąża była naprawdę takim sporym wyzwaniem. Przez osiem miesięcy twierdziła mi lekarz, że będzie taki jeden duży chłopak. No się okazało, że tam jest dwójka nieco mniejszych, <laughs> ale też chłopaków i dowiedziałam się o tym dosłownie dzień do, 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 do porodu. To była taka niespodzianka, <laughs> nazwijmy tak bardzo delikatnie. Dzieci czują, mają jakiś tam większy kontakt z, z niebem i daliśmy właśnie zaszczyt dla Kamili jako starszej siostry wybrać, no jak, jakie na imię będzie miał brat. I ona nie mogła się zdecydować, czy będzie Rafał, czy Marcin. Ja mówię, no Kamilo, wybierz jakieś jedno. No, i Rafał, i Marcin. No i tak akurat się stało, że nie musieliśmy w końcu wybierać tego jednego. Zawsze tam miałam jako ideał moją mamę, która jest taka mm, cicha, spokojna, taka, taka powiedzmy, nazwijmy tak może pokorna. Ja nigdy taką nie byłam. No i tak jest, że jak prosisz Boga o cierpliwość, to nie ma tak, że On daje ci ją na talerzyku. No to dała dla mnie taką nauczkę cierpliwości w postaci akurat synów, gdzie tej cierpliwości musisz się po prostu nauczyć. Ale jest też zawsze ta Kasia, która jest na scenie, tańczy i już nawet ostatnie parę tygodni wychodzi na scenę, ale powiem to tylko dzięki, dzięki mężu, dzięki rodzicom, dziadkom, wszyscy, którzy pozwalają też nie zapomnieć o sobie, bo jednak bardzo jest ważne czasem wyjść z tej rutyny i robić to, co kochasz, no, żeby, żeby nie oszaleć. <laughs> Największa miłość rośnie, pojawia się już razem z dzieckiem. O ile ktoś nie jest pewny, czy będzie dobrą mamą, to dopiero gdy weźmiesz w ramiona, włączają się te wszystkie instynkty i ta miłość z czasem robi się tylko większa. Jak ktoś mówi, jak dzielisz tą miłość między dziećmi, no to gdzieś przeczytałam bardzo mądrą frazę, że trzeba ją nie dzielić, tylko mnożyć. I właśnie w ten sposób tej miłości wtedy wystarcza wszystkim.
Dlaczego ciążę często nazywamy stanem błogosławionym?
Piękne pytanie. Staropolskie słowo, dzisiaj chyba niezbyt często używane. Błogosławić to jest takie niby popularne słowo, bardzo biblijne. Spotykamy w języku starosłowiańskim jako błogo, dobro, szczęście. Stąd w Piśmie Świętym w Starym Testamencie Bóg, który udziela błogosławieństwa przy stworzeniu człowiekowi, mamy taką myśl, że przede wszystkim chodziło o długie życie i potomstwo.
Dlatego pięknie mówić o stanie błogosławionym jako o takim spełnieniu Bożej obietnicy, o takim darze, który otrzymuje kobieta. Ale też Bóg może nie tylko błogosławić, może też błogosławić człowiek. My to wiemy jako rodzice, nie? Czasami w jakichś ważnych momentach. Więc człowiek, kiedy błogosławi, to życzy dobra.
Jak wspierać kobietę, która dowiaduje się, że jest w ciąży?
Przy tym pytaniu brakuje trzeciej osoby. Ja myślę, że chodzi nie tylko o rodzinę, ale przede wszystkim chodzi o mężczyznę, o męża, który jest przy tej ciąży i właściwie dowiaduje się o tym, że zostanie ojcem i że jego kobieta no, jest właśnie w tym stanie oczekiwania. Więc nie wiem, czy ja potrafię odpowiedzieć na te pytanie, ale mnie się tak od strony kobiecej wydaje, że wracając do znowu tego stanu szczęśliwości, że zadaniem mężczyzny jest pokazać, że on jest szczęśliwy. On jest szczęśliwy z racji, że kobieta nosi ten dar wspólnego dziecka pod sercem. Jeżeli kobieta odczuje, że mężczyzna jest szczęśliwy, ona się poczuje kochana, to być może te jakieś różne problemy, które się wiążą ze zdrowiem, czy z nie takim wyglądem, jakby się może chciało, czując się kochaną, będzie dużo łatwiej zaakceptować. Ale myślę, że to jest też taki, taki czas, kiedy warto okazywać sobie ten, tą miłość, że, że nic się nie zmieniło, wręcz odwrotnie, wręcz pogłębiło się.
W jaki sposób wiara pomaga kobiecie w przeżywaniu ciąży?
Wiara, myślę, że pomaga w różnych doświadczeniach. Święty Augustyn mówi, że cierpliwość jest córką nadziei. Więc myślę, że kiedy Bóg obdarza człowieka jakimś darem, człowiek nie zawsze jest gotowy do jego przyjęcia i potrzebuje czasu. I w tym wypadku myślę, że właśnie ciąża przeżywana z wiarą to jest ten czas. To jest ten czas, żeby kobieta lubi mówić, a jak to będzie, a czy mi się uda, a czy sprostam, a ile kłopotów z tym się wiąże, a chciałoby się jakoś zabezpieczyć, czy, czy, czy na jakieś pytania mieć od razu odpowiedzi. I w tym wypadku mi się wydaje, że wiara uczy nas właśnie nadziei. Takiej nadziei polegania na Panu Bogu, na mężczyźnie, który jest obok, no i chyba też taką, takiej wiary w siebie. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To też jest szansa, żeby no jakoś te problemy były mniejsze, przeżywane w wierze.
Kalendarium na najbliższy tydzień. Kościół katolicki. jedenastego października wspomnienie świętego Jana dwudziestego trzeciego, papieża z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. piętnastego października wspomnienie świętej Teresy od Jezusa, dziewicy i doktora Kościoła z szesnastego wieku. Kościół prawosławny. czternastego października wierni Kościoła obchodzą święto opieki Matki Bożej pod nazwą Pokrowa Preswiatoj Bogorodzicy. Święto bierze początek od dziesiątego wieku z Bizancjum. siedemnastego października wspomnienie świętego męczennika Erofeja, biskupa Aten z pierwszego wieku. Kościół grecko-katolicki. jedenastego października wspomnienie świętego Filipa Apostoła z pierwszego wieku. Należał do grona siedemdziesięciu. trzynastego października wspomnienie świętych męczenników Karpusa, biskupa i Papilasa, diakona z trzeciego wieku. A już za chwilę komentarz do Ewangelii wygłosi ksiądz Vytautas Grigaravičius.
Mieli broliai sesės Kristuje, šis sekmadienis mums pasakoja nepaprastai įdomią Evangeliją.
Drodzy bracia i siostry w Chrystusie Jezusie, niedzielna Ewangelia niesie ze sobą niezwykłą treść.
Kai žmonės buvo susirgę raupsu, jie Jėzų sutiko ir jie prašė Jėzau išgydyk mus.
Opowiada o dziesięciu trędowatych, którzy wyszli na spotkanie Jezusa, prosząc Go o uzdrowienie.
Taigi ši Evangelija šiandien užduoda mums visiems klausimą, ar mes esame dėkingi Dievui už gautas malones?
Z tego fragmentu rodzi się ważne pytanie, czy jesteśmy wdzięczni za otrzymywane łaski Boże? Wielu z nas modli się do Boga, prosząc o różne łaski, ale czy potrafimy wrócić, by Mu za nie podziękować?
Dauguma iš tikrųjų prašome Dievo malonių vienokių ir kitokių, bet ar sugrįžtame padėkoti?
Jezus pyta, gdzie jest dziewięciu?
Jėzus paklausė, kai vienas iš tų dešimties atėjo pasveikęs, Jėzus davė klausimą, o kas, kur tie visi likusieji devyni, kurie taip pat pasveiko?
To pytanie jest znakiem dla każdego z nas, przypomnieniem, że za każdą otrzymaną łaskę powinniśmy być wdzięczni.
Tai signalas mums kiekvienam, kad visada už gautas malones mes turime būti dėkingi, taip kaip mes esame dėkingi vieni kitiems už vienokią ar kitokią pagalbą.
Tak jak dziękujemy sobie nawzajem za pomoc, tak też powinniśmy dziękować Bogu. Dzisiejsza Ewangelia zachęca nas do empatii wobec drugiego człowieka, do niesienia pomocy i jednocześnie do postawy wdzięczności.
Dėkingumas parodo mūsų tikėjimą, dėkingumas parodo mūsų meilę ir dėkingumas parodo, kad mes iš tikrųjų nesame savanaudiai, bet esame tie, kurie norime ir kitam, ir sau gero.
Wdzięczność ukazuje naszą wiarę, miłość i wewnętrzną otwartość. Przypomina, że nie powinniśmy być samolubni, bo jesteśmy powołani do czynienia dobra wobec siebie nawzajem.
Nes Dievas yra meilė, o mes tą meilę gauname iš Dievo, o ją turime atiduoti ir kitam.
Niech ten ewangeliczny fragment uczy nas dzielenia się, niesienia pomocy, miłości i przebaczenia.
Tegul Dievas laimina mus ir padeda gyventi jautrume, su dūsume, su padėka vieni kitiems.
Bądźmy miłością, okazujmy ją sobie nawzajem każdego dnia.